Umówiłem się dzisiaj z Dorotą. Chcę posłuchać, jak będą wyglądały jej wnętrza, a potem ja pomogę jej dobrać skrzydła drzwiowe. Cześć Dorotko. Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry, witam cię.
Jak tam? Wszystko dobrze?
No bardzo dobrze.
Hmm, jak tam nowe mieszkanko? Opowiadaj.
Y, No już w zasadzie jest.
Już jest.
Jest, tak.
Dobrze, jak?
siedemdziesiąt metrów, nie za duże.
No, to w sam raz, tak, dokładnie.
Przytulne, no w sam raz, dla nas idealnie.
W jakim stylu będzie to mieszkanie?
Prostym, klasycznym i myślę, że eleganckim.
Proste. Mhm. Okej, czyli troszeczkę więcej szczegółów. To będzie bardziej glamour, to będzie taki, no właśnie, bardziej taki prosty hotelowy styl. Jak design?
No właśnie, prosty, hotelowy, klasyczny taki, bez udziwnień jakichś.
A, okej. Bez udziwnień, po prostu.
Bez udziwnień, nie idziemy w klasykę.
Wiesz co, bo to takie wnętrza mają to do siebie, że one bardzo łatwo dają się rearanżować.
Mhm.
Jest bardzo duża ilość dodatków i elementów wyposażenia wnętrza, od lamp, dywanów, po, e, tak, po nawet takie ruchome meble jak stoliki.
O, no proszę.
Możesz sobie to wtedy wymienić, pobawić się tym.
Mhm.
E, to jest taki styl, który gwarantuje Ci najszersze pole i najszerszą gamę produktów. I do takiego stylu szukamy drzwi.
Wow, super, dużo możliwości. Tak, zgadza się, dokładnie.
Mm, dobra, mam dwie propozycje, dość różne.
O, mhm.
No i zobaczymy, która Ci przypadnie do gustu i czy Cię zainspiruje.
No właśnie. No na pewno.
Dobra, chodź proszę.
Oglądamy.
<laughs>
<laughs> Mhm.
Stań sobie tutaj, a ja stanę sobie tutaj.
Co my tu mamy?
Co Pani widzi?
<laughs> Kolor czarny i siebie.
Kolor <laughs> i siebie, dokładnie, dokładnie.
<laughs> Tak.
Dorota, pierwsze skrzydło drzwiowe.
Mhm.
Skrzydło ramowe pokryte laminatem o wysokim stopniu połysku z efektem lustra, tak? Czyli możesz się po prostu de facto przejrzeć nawet w tym skrzydle drzwiowym, tak?
Mhm.
Mamy też przeszklenia, które dają dodatkowy efekt dekoracyjny, jeśli zapali się światło w drugim pomieszczeniu albo mamy okno.
Mhm.
Tymi szybami możemy się bawić, bo układ dekorów jest dowolny, tak?
Dowolny. Aha, no super.
Ma, możemy sobie to rozbudować. No i mamy skrzydło, zobacz, spasowane z opaską. Co to znaczy?
Fajnie, to też elegancko bardzo wygląda.
Tak, to, to dokładnie elegancko wygląda i mamy ukryte zawiasy i magnetyczne zamki, one są tam po prostu schowane.
Super. No. To też jest fajne, bo jest takie bezpieczne przede wszystkim.
Tak, to wszystko jest dokładnie. Ekstrawagancja polega na tym, że to są skrzydła czarne, błyszczące.
Hmm, właśnie. I tu zawsze pierwsze, co mi się nasuwa, paluszki.
No właśnie. Hmm? No ale zobacz, no czy naprawdę aż tak mocno widać te paluszki?
No. Muszę się przekonać sama.
No.
<laughs> Nie, no nie jest źle, faktycznie.
No nie, dokładnie. W takim wnętrzu prostym i eleganckim takie skrzydło drzwiowe da Ci dodatkowy element dekoracyjny w postaci odbicia e, tego, co masz we wnętrzu, tak?
No. Mhm.
E, tak, powiększy Ci trochę przestrzeń, skrzydło będzie elementem wyposażenia, nie będzie tłem, będzie jednym z elementów wyposażenia, więc musisz się zastanowić, jak masz urządzone to wnętrze, czy masz więcej elementów błyszczących czy matowych.
A, czyli tak przestrzeń jeszcze mi trochę powiększy. O, super. Mhm.
Jeśli masz dużo matowych, no to takie skrzydło drzwiowe będzie bardzo mocno widoczne, a jeśli masz więcej elementów błyszczących, no to ono się ładnie wtopi, wkomponuje w całość.
Komponuję. Mhm. O, no i super.
Mhm.
Fajne rozwiązanie bardzo.
Tak, no i w ogóle można się przejrzeć też w takim skrzydle drzwiowym, dokładnie.
No właśnie, no, dla nas kobiet super opcja.
No, dokładnie. Włosy zawsze można, kochani, poprawić, przechodząc przez własny dom.
<laughs> Tak, w każdej chwili.
O, drzwi do łazienki, o, świetnie wygląda. O, drzwi do sypialni i jeszcze lepiej wyglądam.
Co?
No, a taka osoba jak ja, która nie ma włosów, po prostu może się nie przeglądać. Nie no, przeglądam się, bo cały czas jest na filmie.
Dobra, Dorota, pierwsza propozycja.
Bardzo fajna. Bardzo mi się podoba.
Bardzo fajna, drugą pokażę Ci niebawem.
Ciekawa jestem drugiej bardzo.
Chodź. Druga propozycja.
No, jaka fajna.
Prosto.
Super. Mhm, klasycznie.
<laughs> Prosto i klasycznie.
Ale i elegancko.
I elegancko, dokładnie.
Mhm.
Skrzydło płytowe, bardzo proste, o podwyższonym stopniu połysku, e, czyli też masz ten efekt lustra.
Mhm.
On tutaj jest nieco słabszy, dlatego że skrzydło jest białe.
Aha.
E, ale za to pojawia się biżuteria taka właśnie drzwiowa w postaci klamki i to daje klasę, nadaje klasy i elegancji.
Tak. I to nadaje klasy, elegancji. Mhm.
To są skrzydła z ukrytymi zawiasami. Zobacz, tam nic nie, nie wystaje od twojej strony.
Tak. To podobnie tak jak w tych poprzednich.
Tam jest wszystko tak samo.
Mhm.
Dokładnie mamy też magnetyczne zamki.
Zastanawiam się jeszcze nad jedną rzeczą. Co z trwałością tego materiału? Czy to...
No jest bardzo trwałe. No, no, <laughs> daj te paluszki, no.
<laughs> Nie chcę, nie, <laughs> nie chcę wyrysować tu dziury albo...
A nie, przestań, nic się nie stanie. E, bawisz się złotem czy srebrem?
Zdecydowanie złotem. Złotem, pewnie.
Złotem, no tak. A zobacz, w tym wydaniu to złoto błyszczące i skrzydło błyszczące tworzy fajną całość.
No właśnie. Elegancja. Rewelacja.
Czyli co? Z dwóch propozycji, która bliższa sercu?
Wiesz co, trudny wybór, ale chyba bardziej ta.
Bardziej ta, tak.
Tak. Nie, no bo zależy mi na tym tle, żeby to było tło, żebym ja mogła skupić się po prostu na dodatkach.
Tak, żeby to było tło. Mhm. Masz też y, znowu większe pole manewru, bo te skrzydła drzwiowe, one po prostu będą takim tłem właśnie dla tych wszystkich elementów. No i możesz się znowu bawić matowymi płaszczyznami, błyszczącymi płaszczyznami.
Mhm. A, bo to już jest jakby opcja do zmiany.
Tak, dokładnie tak.
Super.
No i dodatki ze złota błyszczącego nadadzą wnętrzu elegancji.
Mhm.
Kochani, powstanie pięciogwiazdkowy hotel, hotel, do którego żadne z nas niestety nie będzie mogło się dostać, ani tam przenocować. A tutaj Dorota będzie miała coś wyjątkowego.
No czego chcieć więcej?
Pięknie. Czego chcieć więcej, idealnie.
Idealnie po prostu.
Dobrze, Dorotko, dziękuję Ci serdecznie.
To ja dziękuję za pomoc.
Nie ma sprawy. Proszę bardzo, idziemy.
Dzięki wielkie.
Chodź. Jeśli, tak jak Dorota, lubicie styl hotelowy i prezentowane skrzydła drzwiowe przypadły Wam do gustu, naciśnijcie lubię to. Zapraszam Was również do subskrypcji naszego kanału.